Witam serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda nowy Asphalt osiem na Nexusie siedem. Nexus siedem oczywiście pierwszej generacji. Działa na Androidzie cztery trzy, bez żadnych modów, bez rota, bez niczego, bez żadnego podkręcania. Myślę, że Gameloft odwalił dobrą robotę, jeśli chodzi o nowego Asphalta. Występują na tym tablecie pewne bugi, jeśli włączymy grę na włączonym Wi-Fi. Wtedy na maksymalnych detalach nam gra ostro klatkuje, na średnich również klatkuje, może trochę mniej, ale też klatkuje. Jeśli wyłączymy Wi-Fi przed odpaleniem gry, gra działa całkiem znośnie nawet na maksymalnych detalach. Dobra, zaraz wrócimy do samej gry. Ok, odpalmy sobie go teraz. Mamy logo powitalne Gameloftu. Dobra, mamy logo powitalne gry. I od razu pierwsze, co rzuca się w oczy, menu. Menu przypomina mi stare menu przed jakąś tam aktualizacją Real Racing trójki. Wkurzają trochę niektóre grafiki tutaj w tym menu, bo nie są one jakiejś pierwszej jakości. Widać, że ta rozdzielczość jest troszeczkę za mała. Wejdziemy teraz sobie w ustawienia. I jak widać, jest ona odpalona na maksymalnych detalach. Będzie chodzić ona całkiem znośnie. Zresztą zaraz sobie tutaj zobaczymy którąś z tras, może tą pierwszą. Dobra. Mamy krótką prezentację trasy, której niestety nie da się chyba przyspieszyć, przynajmniej nie znalazłem na to patentu. Grafika jest naprawdę przecudna, jeśli chodzi o grafikę taką mobilną. Nie jest może tutaj strasznie dużo klatek na sekundę, tyle ile powinno być, ale jest naprawdę znośnie. I można sobie na tej maksymalnych detalach pograć sobie bez problemu.
Jeszcze tego sterowania do końca nie ogarnąłem, bo nie grałem jeszcze za długo w tą grę. Go najmocniej przepraszam za moje słabe umiejętności prowadzenia pojazdu w tej grze. Tak jak widzimy, bardzo dużo jakichś takich tutaj dodatków, refleksów. Bardzo ładnie wygląda jezdnia, gdy pada na nią słońce, fajne odbicia. Również refleksy na samochodzie wyglądają bardzo ładnie. Tutaj widzimy takie dodatki, jakieś pseudobrudy na ekranie powstające podczas jazdy. Nawet kurz unosi się w powietrzu, bo to widać. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tutaj właśnie jak patrzy się na żywo na ten ekran, widać dosłownie unoszący się kurz nad trasą. Nie ma co ukrywać, nowy asfalt jest bardziej widowiskowy od poprzednich części. No na przykład właśnie tutaj była, był tego dowód. Zdarzają się tutaj właśnie takie różne wyskoki, dosyć nierealistyczne. Tutaj również pył, który widać od lamp, które są tutaj w tym tunelu umieszczone. Widać właśnie tą taką fajną poświatę od, od tych lamp i właśnie ten nawet pyłek widać. Dobra, przejechaliśmy sobie pierwszy wyścig. Ok, włączymy sobie teraz drugi wyścig, który jest w mieście. Robi on chyba nawet większe wrażenie niż ten poprzedni. Znowu krótka prezentacja trasy.
I zobaczcie. Wszystko dookoła mruga, miga, te wszystkie reklamy na tych budynkach. Naprawdę wygląda to świetnie. Wszystkie te światła, lampy tutaj samochodów wyglądają dosłownie przecudnie. W niektórych momentach już można nawet to zauważyć, że faktycznie no brakuje troszeczkę tych klatek na sekundę. Ale to tylko w niektórych momentach. Ups. Troszkę pomyliłem strony, w którą miałem jechać. Znowu pojawiają się fajne refleksy na ekranie. Naprawdę dodaje do takiego smaczku graficznego. Samo oświetlenie w tym budynku było naprawdę genialne. Naprawdę Gameloft, jeśli chodzi o grafikę, bardzo, bardzo się postarał moim zdaniem. Optymalizacja mogłaby być troszeczkę lepsza. No ale to może już Nexus z Tegrą trójką jest troszkę za słaby na maksymalną grafikę w niektórych momentach. I dlatego to tak wygląda. Chociaż podejrzewam, że jest to kwestia optymalizacji.
Na pochwałę też właśnie zasługuje tutaj przy zdarzeniu. Fajnie to naprawdę wygląda. Samochód, chociaż taka namiastka rozpadania się tego samochodu jest. Jeśli chodzi o dźwięki też, no naprawdę są bardzo dobre. Sama muzyka fajnie dobrana, akurat do wyścigów. Odgłosy silników samochodów też są naprawdę dobre. Zaraz zagramy sobie kolejną trasę, której jeszcze w sumie nie jechałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bierzmy sobie tutaj tą mapę. Ok. Zobaczymy. Znowu krótka prezentacja. Znowu to piękne podłoże. Troszkę tutaj, z tego co widzę, te góry zbyt wolno się rysowały. Fajny efekt z balonami. Jeśli chodzi o nawet samo niebo, jest zrobione bardzo dobrze moim zdaniem. Nieraz widziałem w grach na peceta gorsze niebo, jeśli chodzi o teksturę samego nieba.
Tu widzieliśmy jakiś efekt. Nie wiem, co to mogło być, czy jakiś pyłek od śniegu, ale wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Sama mapa nazywa się bodajże Kraina Lodu. I faktycznie jest jakaś taka mieszana, trochę gór, gdzie jest bez śniegu, trochę właśnie gór, gdzie jest śnieg. Sami widzicie, gra jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Do tego dodatkowo trzeba wspomnieć o tym, że jest naprawdę, jeśli chodzi o sam gameplay, jest naprawdę bardzo dobrze. Sterowanie moim zdaniem jest super ekstra. Warto teraz tą grę kupić, szczególnie że kupiłem ją w promocji za bodajże trzy sześćdziesiąt. Naprawdę za taką cenę warto wydać tą kasę i kupić tą grę, nie bawić się w jakieś piracenie, bo jak to zazwyczaj bywa, z piraconymi grami są potem jakieś problemy. Nie wszystko może działać tak, jak powinno, jakieś tam licencje później mogą nie działać, także polecam kupić ją sobie właśnie w markecie, szczególnie że właśnie jest teraz tańsza. Yy, samej grze mógłbym ocenić w skali od jeden do dziesięciu, czy dać jej ocenę gdzieś mniej więcej dziewięć. Ten jeden punkt odjąłbym, no w sumie może nawet i osiem, dlatego że jeden punkt od-, odjąłbym za to menu, które mm, wygląda w sumie nawet dosyć ładnie, ale sama ta grafiki niektóre tam w tym menu nie są pierwszej, nie są pierwszej jakości Także za to na pewno jeden punkt można odjąć. No i następny punkt można też odjąć za właśnie tą optymalizację tej gry. Było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę. Jeśli Ci się nie podobało, daj łapkę w dół. Trzymajcie się, hej!